20 stycznia w szopienickiej hali sportowej rozpoczęły się mini mistrzostwa Europy 2016 w piłce ręcznej uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych.
Chcemy, żeby młodzież poczuła też tą atmosferę wielkich mistrzostw i analogicznie do tego, co dzieje się w dużym, profesjonalnym sporcie, organizujemy 4 tematyczne imprezy w formie turniejów piłki ręcznej dla młodzieży katowickich szkół. Szkoły gimnazjalne i szkoły ponadgimnazjalne w kontekście takim, żeby oni poczuli tą atmosferę i chcemy ten klocuszek profesjonalny przenieść na szkoły, żeby to wszystko fajnie funkcjonowało w mieście Katowice. Ideą tej akcji jest to, żeby szkoły, żeby nauczyciele, żeby wychowawcy dostali pewnego rodzaju twarde wsparcie właśnie w postaci różnego rodzaju sprzętu sportowego, żeby mieli na czym pracować, dlatego że młodzież jest to wdzięczna praca, niejednokrotnie jest to trudny temat, natomiast jest to pewnego rodzaju wsparcie, które ma pomóc nauczycielom.
W akcji wzięło udział wielu uczniów katowickich szkół.
Otrzymaliśmy odpowiedź na zaproszenie od blisko 40 szkół. 8 szkół gra w ramach każdego turnieju. 8 szkół gimnazjalnych dziewcząt, 8 szkół chłopaków, ponadgimnazjalne 8 dziewcząt i chłopaków. To są uczniowie katowickich szkół, którzy z jednej strony reprezentują odpowiedni poziom sportowy, natomiast szalenie ważne dla nas jest to, że są to szkoły, które są zaangażowane w akcję społeczną Kocham Ręczną. Bardzo ważna dla polskiego sportu, kluczowa dyscyplina, propagowanie tej dyscypliny wśród dzieci i młodzieży i pewnego rodzaju wsparcie dla miasta Katowice, które stara się inwestować w sport, we wszystkie dyscypliny sportu. W tej chwili czas na piłkę ręczną.
Każda ze szkół reprezentuje podczas rozgrywek państwo, które bierze udział w Euro 2016.
Postaraliśmy się o to, żeby w naszych mistrzostwach grały te drużyny, które reprezentowały swoje kraje w Katowicach. Ponadto bezwzględnie reprezentuje nasz kraj Polska, w związku z tym my też wybraliśmy drużynę, która pod naszą polską banderą reprezentuje swoją szkołę. Ponadto wszystkie drużyny, które awansowały do dalszej części turnieju.
Na zwycięzców i najlepszych zawodników czekały atrakcyjne nagrody.
Atrakcyjne nagrody branżowe, oczywiście sprzęt sportowy, przede wszystkim piłki do piłki ręcznej, wysokiej klasy sprzęt sportowy, czyli koszulki, spodenki. Wszystko to, żeby zostało w szkołach, żeby one mogły godnie reprezentować swoje rodzime placówki oświatowe i przez długie lata, żeby ten sprzęt służył.
Oprócz rozgrywek młodzież wzięła udział w konkursach wiedzy na temat piłki ręcznej i organizowanego w Polsce turnieju.
Mają wiedzę z jednej strony praktyczną, bo grają w ręczną, natomiast mają też wiedzę teoretyczną o tym, co się dzieje w Katowicach, co się dzieje w sporcie, w piłce ręcznej, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Pierwszy dzień rozgrywek najlepszą drużyną żeńską okazało się gimnazjum nr 10 jako reprezentacja Hiszpanii.
Strasznie było ciężko, no bo jednak rywalizacja i stres i nieznane drużyny, ale no było super i dziewczyny wykazały się naprawdę dużą odpowiedzialnością i no starały się i widać było, że zależy im naprawdę na zwycięstwie i naprawdę ja jako kapitan drużyny Gimnazjum numer 10 jestem naprawdę zadowolona z dziewczyn, bo naprawdę dały z siebie tyle, ile mogły, albo nawet więcej. Naprawdę coś, no naprawdę coś innego, no bo jednak piłka ręczna i takie niby mini mistrzostwa, ale no jednak to jest duże coś i Jest naprawdę super, naprawdę.
Gimnazjum nr 18 jako Węgry zajęło miejsce drugie, a na najniższym stopniu podium uplasowała się Dania, którą reprezentowało gimnazjum nr 2.